Hejka, z tej strony Czocz, znany również jako Maxi. Jak zwykle witam was w nowym odcinku szybkich poradników Path of Exile. Dzisiaj ósmy akt. Nie przedłużając, zaczynajmy. Zaraz po wyjściu z siódmego aktu będziemy kierować się w górę i wzdłuż wysokiego muru obronnego, aż dobiegniemy do kolejnej dziury. Później biegniemy tą samą drogą, tylko już na górze. Po przejściu tego odcinka znajdziemy się w mieście. Tam lecimy w lewo do ścieków. Mały protip, jeżeli macie niski poziom albo słaby gear i nie lubicie umierać, to polecam się doekwipować, ponieważ kolejny boss jest strasznie nieprzyjemny. Po wejściu do ścieków polecam kierować się w prawą górną część mapy, aby znaleźć przejście dalej. Drugi poziom jest bardzo podobny, jedyną zmianą jest to, że nie szukamy drzwi, a kratki w podłodze, która znajduje się bardzo często w prawym dolnym rogu mapy, tak jak na filmiku. Polecam uważać na debuffy, które boss nakłada na nas. Gdy będziemy mieli ich za dużo, to możemy kliknąć na zawór, aby je z siebie zdjąć. A po zabiciu denerwującego bossa będziemy wybierać się w lewą stronę na The Grand Promenade. Promenada jest bardzo prostą lokacją, w której kierujemy się w prawy górny róg. W połowie lokacji będzie mostek z opcjonalnym bossem, którego zazwyczaj totalnie olewam. Jeśli przebiegniecie obok niego, to znaczy, że idziecie w dobrą stronę. Z Bathhouse będziemy biec wpierw w lewą górną stronę, szukając kolejnego Trialu of Ascendancy oraz przejścia do High Gardens, które również znajduje się w lewej górnej części mapy.
W High Gardens naszym głównym zadaniem będzie po prostu przebiegnięcie całej tej lokacji i znalezienie bossa. Sam boss nie jest trudny, chociaż można się zabić o jego sfery. Nastakowane na nas robią ogromne obrażenia, więc uważajcie. Po zabiciu go wracamy do poprzedniej lokacji. Wszystko zabrane w mieście, to świetnie. Tym razem będziemy kierować się w prawy górny róg lokacji, aby znaleźć się na Lunaris Concourse. Stąd polecam zebrać waypoint na samym początku, bo będziemy do niego wracać na końcu aktu. Gdy go już mamy, to kierujemy się w lewy górny róg mapy tak długo, aż nie dojdziemy do kolejnej lokacji, czyli Lunaris Temple. Gdy już tam się znajdziemy, to mamy idealną powtórkę z trzeciego aktu, czyli przejście przez Lunaris Temple. Cała lokacja działa identycznie jak ostatnim razem, dlatego na pewno się nie zgubimy. Kiedy znajdziemy się w tym pokoju, będziemy odbijać na, na którąś ze stron, czy to lewa, czy to prawa, nieważne, ponieważ nawet jeżeli się pomylimy, będziemy wiedzieć, że trzeba biegnąć w drugą stronę. Na drugim piętrze robimy identycznie jak w trzecim akcie, czyli staramy się przechodzić po schodach, tak samo jakbyśmy szukali piety. Gdy już znajdziemy bossa, zabijamy go, zbieramy z niego dropy i uciekamy.
Po pozbieraniu dropów z bossa i powrotu do Doedre Cesspool możemy sobie przybić piąteczkę, ponieważ mamy już połowę aktu za nami. Lecimy tak jak na filmiku, w prawą stronę aż do Dequay. Tutaj zaraz na początku lokacji przylepiamy się do płotu, który jest na dole, zaraz przy wodzie, ponieważ idąc wzdłuż niego natkniemy się na wejście do małej wysepki, na której znajdziemy Ankh, a on przyda nam się do zaliczenia zadania w tej lokacji. Jak widać, mamy tutaj ten łuk, który pokazuje, że jest to właśnie wejście na tą wysepkę z tym małym kluczem Ankh. Gdy go już znaleźliśmy, to będziemy kierować się w prawy dolny róg mapy i na rozwidleniu w dół. Tam pomagamy Clarissie, dowiadujemy się, że Tolman nie może być wskrzeszony dzięki naszemu kluczowi, zbieramy punkcik i wracamy do rozwidlenia, idąc tym razem do kolejnej lokacji, czyli Grind Gate. Och, ta lokacja sprawia mi bardzo dużo problemów, ale jako że biegałem tutaj godzinami, to wiem, że żeby bez problemu tutaj nawigować, to musimy patrzeć na to, czy przy przejściach jest truchło Blackguarda. Czyli za każdym razem, gdy widzimy takie przejście, to wiemy, że kierujemy się w dobrą stronę. Z tą wiedzą lecimy przez lokację tak długo, aż nie znajdziemy paczki z unikatowymi potworkami Gemling Legionaries. Po wybiciu każdego w mieście dostaniemy dodatkowy punkt. A w międzyczasie będziemy kierować się do kolejnej lokacji.
W Imperial Fields lecimy cały czas wybrukowaną drogą i gdy ta się skończy, to lecimy w lewy górny róg mapy, aż dojdziemy do Solaris Temple. Tak samo jak w Lunaris Temple, jest to kalka lokacji z trzeciego aktu. Przebiegamy do drugiego poziomu, a potem szukamy miejsca, gdzie wcześniej znajdowała się Lady Dialla, ponieważ będzie tam boss, z którym będzie trzeba się rozprawić. Gdy mamy już obydwa kamienie z bossów, to lecimy na Lunaris Concourse i później w prawy dolny róg. Gdy będziemy już na Harbor Bridge, to możemy sobie przybić ostatnią piąteczkę naszego odcinka, bo mamy już za sobą kolejny akt. No dobra, prawie. Jeszcze tylko końcowa walka. Nie jest ona zbyt trudna, bossy będą się zmieniały między sobą. Solaris, jak to słońce, ma bardzo mocny fire damage, a Lunaris zadaje obrażenia od colda. Zmieniamy sobie targety w ciągu walki i po jakimś czasie wychodzimy zwycięsko. Jeśli chodzi o akt, to by było na tyle, a z mojej strony muszę powiedzieć, że jest to pierwszy filmik, który zrobiłem sam od podstaw i nawet go sam zmontowałem. Jeżeli będą jakieś błędy, to wybaczcie i dajcie mi o nich znać w komentarzach. Dodam jeszcze, że będę starał się robić więcej różnego rodzaju filmików, głównie filmiki z buildów, które robię w danej chwili na Twitchu. Będą to zarazem drogie buildy do, te do testowania mechanik lub konkretnego kontentu, ale będą to również buildy o niskim budżecie. Póki co, pierwszy w kolejce jest mój Blade Vortex Assassin pod Poison, którego już mogliście zobaczyć na streamach na Twitchu. Nie będę zdradzał kolejnego buildu. Jeżeli chcecie zobaczyć, czym będziemy się bawić, to zapraszam na twitch kropka tv slash maxioldo, a ja zatem idę kminić i was żegnam. Bye!